Przyjechali do Torunia w następującym składzie. Jedynka to Piotr Świst, dwójka Piotr Winiarz, trójka Bohumil Brhel, czwórka Grzegorz Rempała, piątka Antonin Kasper, szóstka Maciej Pietraszek i z siódemką jako rezerwowy wystawiony jest Łukasz Golonka. Gospodarze to Peter Karlsson z numerem 9, Waldemar Walczak z dziesiątką, Gerd Handberg z jedenastką, Mirosław Kowalik numer 12, trzynastka to Wiesław Jaguś, czternastka Marcin Prusakowski i jako rezerwowy w drużynie toruńskiej wystawiony jest Tomasz Chrzanowski. Oba zespoły sąsiadują ze sobą w tabeli, oba mają po 9 rozegranych spotkań i po 7 punktów. Kto będzie zwycięzcą w dzisiejszym pojedynku, ten awansuje w górę tabeli.
No, tor jest dobry. Gospodarze poprawili po takich wstępnych uwagach. Jest w porządku.
Na kogo najbardziej ze swojego zespołu, ze swoich zawodników pan dzisiaj liczy?
No, liczę na Piotrka Śwista, na Kaspera. Zresztą na całą piątkę, bo dzisiaj jedziemy piątką, bo nie mamy juniorów. Znaczy są juniorzy, ale wiadomo, nie tacy juniorzy, którzy nie mają szans zrobić punktów.
W biegu pierwszym zobaczymy Petera Karlssona w kasku czerwonym, Waldemara Walczaka w niebieskim, to para gospodarzy, oraz Piotra Śwista w kasku żółtym i Piotra Winiarza w białym, para gości. Taśma w górze. Niemal równo wystartowali wszyscy czterej zawodnicy, ale pierwszy wiraż powoduje, że właśnie żużlowcy zmieniają się na pozycjach wywalczonych tuż po starcie. W tej chwili prowadzi Peter Karlsson, Piotr Świst na drugiej pozycji, na trzeciej Piotr Winiarz i Waldemar Walczak, który całkiem nieźle wystartował, dopiero czwarty, ale wydaje się, że tutaj na tym torze będzie dzisiaj gorąco. Będziemy oglądać emocjonujące pojedynki, bo po pierwsze oba zespoły są w dole tabeli i naprawdę muszą zdobywać punkty, a po wtóre gospodarze muszą tutaj zaprosić niejakby dobrym występem kolejnych kibiców na kolejne spotkania. Dzisiaj dzień powszedni, niewielu kibiców na trybunach. Miejmy nadzieję, że w normalnych zawodach tych niedzielnych kibiców w Toruniu będzie więcej. A tutaj, proszę Państwa, Peter Karlsson przywozi 3 punkty, 2 punkty zapisujemy Piotrowi Świstowi, 1 punkt dla Piotra Winiarza, bez punktu Waldemar Walczak, a zatem pierwszy wyścig remisowy 3-3. Gerd Handberg, pierwsze pole startowe, kask czerwony. Dalej Bohumil Brhel, kask żółty. Mirosław Kowalik w kasku niebieskim i Grzegorz Rempała w białym. Został Mirosław Kowalik na starcie. Sczepili się motocyklami na moment Grzegorz Rempała i Mirosław Kowalik. No i przewrócił się zawodnik z Rzeszowa. Sędzia zdecydował się przerwać wyścig. Za moment dowiemy się, jaka decyzja będzie Pana Marka Smyły.
Grzegorz Rempała upadł. No wydawało mi się, że wskutek awarii sprzętu, tam chyba zerwany został łańcuch. Wyścig przerwany i on jako sprawca przerwania został wykluczony.
Szczepiliśmy się z Mirkiem Kowalikiem i Mirek Kowalik mi włożył haka i łańcuchy pozrywało wszystko i sędzia wykluczył mnie. No, trochę byłem oburzony tym, no ale takie ma prawo i trudno.
A co pan mówił sędziemu przez telefon?
Znaczy, grzecznie się spytałem, czy on to widział w ogóle i czy ten, ale już taką podjął decyzję i nic już nie mógł zrobić później.
Przypomnę, Gerd Handberg, kask czerwony, Bohumil Brhel żółty, Mirosław Kowalik w kasku niebieskim. Powtórzony start do wyścigu drugiego. Bardzo dobrze, Bohumil Brhel, torunianie gorzej na drugim i trzecim miejscu. Bohumil Brhel prowadzi zdecydowanie najszybciej spod taśmy właśnie wyszedł Czech. Teraz Handberg goni rywala, ale trzeba przyznać, że będzie mu bardzo trudno, ponieważ Bohumil Brhel jest także doświadczonym żużlowcem i będzie się bardzo starał, żeby utrzymać tę pozycję, ale Handberg cały czas atakuje bliżej. Oj, żeby nie doszło do jakiejś kraksy. Bohumil Brhel, proszę Państwa, na torze. I ponownie pan Marek Smyła przerywa wyścig i za moment przekonamy się, kto tym razem zostanie wykluczony.
Ewidentne przewinienie Handberga, który uderzył w jadącego przed nim zawodnika, w związku z czym doszło do dość mocnej kraksy. W wyniku czego na szczęście ucierpiała tylko banda, a nie zawodnik.
Bohumil Brhel, kask żółty, Mirosław Kowalik, kask niebieski. Trzecia próba startu do wyścigu drugiego. I ponownie dobry start Bohumila Brhela. Po wewnętrznej atakuje Mirosław Kowalik, ale blisko krawężnika trzymał się Czech. W tych trzech dotychczasowych startach do wyścigu drugiego było widać, że Mirosław Kowalik przegrywa starty. Bohumil Brhel czy Mirosław Kowalik? Rzeczywiście, proszę Państwa, w wyścigu drugim mamy do czynienia z pojedynkiem 1 na 1. Bohumil Brhel w kasku żółtym, Mirosław Kowalik w niebieskim i jeszcze szansa na zwycięstwo, ale już traci dystans żużlowiec Apatora Netii Toruń. Bohumil Brhel, bardzo spokojnie prowadzony motocykl. No i jeszcze na domiar złego defektuje maszyna Mirosława Kowalika. A zatem, proszę Państwa, jak na początek zawodów, to emocji bardzo, bardzo dużo. Bohumil Brhel, 3 punkty. Siłą rozpędu dojedzie do mety także Mirosław Kowalik, a wyścig drugi zakończy się zwycięstwem gości 3-2. 6-5 po dwóch biegach prowadzą rzeszowianie.
Antonin Kasper, pierwsze pole startowe, kask żółty. W kasku czerwonym Wiesław Jaguś. W kasku białym Maciej Pietraszek i w kasku niebieskim Mariusz Puszakowski. 6-5 prowadzą goście. I teraz para Wiesław Jaguś, Mariusz Puszakowski został na starcie. Maciej Pietraszek. Wiesław Jaguś prowadzi. Na drugim miejscu Antonin Kasper. Na trzecim Mariusz Puszakowski, a został na starcie Maciej Pietraszek i w walce o punkty liczyć się nie będzie. Narzekał przed meczem na skład swego zespołu trener Rzeszowian Marek Cieślak. No ale co zrobić? Trzeba jechać, trzeba zdobywać punkty. W tej chwili prowadzi Wiesław Jaguś przed Antoninem Kasperem. Na trzecim miejscu Mariusz Puszakowski, ale Kasper cały czas atakuje. Coraz bliżej Wiesława Jagusia. I teraz po wewnętrznej atak Czecha. Jednak Antonin Kasper, Wiesław Jaguś spadł na drugą pozycję. I niestety, proszę Państwa, niestety dla Torunian ze zwycięstwa zrobił się remis. Bardzo ładna jazda Antonina Kaspera. 3 punkty dla Czecha, 2 punkty dla Wiesława Jagusia, 1 punkt zdobywa Mariusz Puszakowski, bez punktu Maciej Pietraszek. No i trzeba oddać to cesarskie Kasperowi. Po znakomitej walce przez 4 okrążenia wyprzedził zawodnika z Torunia Wiesława Jagusia i uratował dla swojego zespołu remis. 9-8 prowadzą goście, a w wyścigu czwartym pojadą Piotr Świst w kasku żółtym, Gerd Handberg w czerwonym, Mirosław Kowalik w niebieskim i w białym Piotr Winiarz. Prowadzi Gerd Handberg, ale po wewnętrznej kapitalnym atakiem popisał się Piotr Świst. No i teraz, proszę Państwa, szansę na zmianę niedobrej dla siebie pozycji miał Piotr Winiarz, ale spadł na czwarte miejsce. Bardzo mało miejsca zostawił swojemu rywalowi Mirosław Kowalik. Mirosław Kowalik czy Piotr Winiarz? Wydaje się, że sprawa zwycięstwa w tym wyścigu jest już przesądzona. Prowadzi z dużą przewagą Piotr Świst, na drugim miejscu Gerd Handberg, ale Mirosław Kowalik miał duże kłopoty z Piotrem Winiarzem. Teraz na jedno okrążenie przed końcem tego wyścigu wydaje się, że już sprawa jest jasna. Kolejny wyścig remisowy, 3 punkty zdobywa Piotr Świst, 2 punkty zapisuje Gerdowi Hardenbergowi, 1 punkt zdobył Mirosław Kowalik. Mimo wspaniałych ataków Piotr Winiarz bez punktu. Kolejny wyścig remisowy 3-3. Po czterech biegach 12-11 prowadzi zespół Stali Rzeszów.
Przed nami wyścig piąty. Wiesław Jaguś, kask czerwony, Grzegorz Rempała, kask biały, Mariusz Puszakowski w niebieskim i Bohumil Brhel w żółtym. 12-11 dla gości. Teraz na prowadzeniu Wiesław Jaguś, ale po zewnętrznej atakuje Bohumil Brhel. Wiesław Jaguś, Bohumil Brhel, Grzegorz Rempała i Mariusz Puszakowski na czwartej pozycji. Zaledwie jednym punktem, tylko jednym punktem prowadzą goście. Mecz bardzo zacięty. Myślę, że od wyścigu dziewiątego, ósmego, dziewiątego zacznie się prawdziwa rywalizacja, kiedy już będzie wiadomo, który zespół jest przygotowany lepiej do dzisiejszego spotkania. Na razie turniej ma przebieg bardzo wyrównany. Wiesław Jaguś prowadzi, Bohumil Brhel na drugiej pozycji, na trzeciej Grzegorz Rempała i na czwartej Mariusz Puszakowski, a zatem kolejny czwarty remis w dzisiejszym spotkaniu 3-3 i nadal utrzymuje się jednopunktowa przewaga gości. Tomasz Chrzanowski, pierwsze pole startowe, kask niebieski, tuż obok niego Antonin Kasper. Dalej Peter Karlsson, kask czerwony i Maciej Pietraszek, kask biały. Został na starcie Maciej Pietraszek, jakby bez wiary, że może stawić czoła swoim bardziej doświadczonym rywalom, kolegom. Prowadzi Tomasz Chrzanowski. Przejechał tuż przed nosem Petera Karlssona, Antonin Kasper. No i proszę Państwa, na razie gospodarze prowadzą na 5-1 i być może to będzie przełomowy moment w dzisiejszych zawodach. Prowadzi Tomasz Chrzanowski. Na drugim miejscu Peter Karlsson, który z pewnością będzie bronił tej pięciopunktowej zdobyczy swojej pary, będzie utrudniał ataki Antoninowi Kasperowi. Maciej Pietraszek daleko z tyłu, nie liczy się w walce. No i jeszcze jedno kółko do odjechania mają żużlowcy i udałoby się torunianom zniwelować tę jednopunktową przewagę gości. Mało tego, wyjść na prowadzenie. 3 punkty dla Tomasza Chrzanowskiego, 2 dla Petera Karlssona, 1 zdobywa Antonin Kasper, bez punktu Maciej Pietraszek, a zatem podwójne zwycięstwo pary gospodarzy. Po 6 wyścigach Apator Netia prowadzi 19-16. Tomasz Chrzanowski znakomicie wystartował w wyścigu szóstym, zatem nie należy się dziwić, że trener Jan Ząbik wystawia tego zawodnika również do wyścigu siódmego. Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim i zastępuje Puszakowskiego. W czerwonym Wiesław Jaguś, w białym Piotr Winiarz i w żółtym Piotr Świst.
Trzema punktami prowadzą żużlowcy z Torunia, ale zwycięstwo w całym spotkaniu jeszcze niepewne. Bardzo blisko siebie żużlowcy zostali zepchnięci na trzecią i czwartą pozycję. Dwaj rzeszowianie. Sczepiły się ich motocykle. No i proszę Państwa, żeby nie zakończyło się to jakąś kontuzją.
Był niepotrzebny ten upadek. Ale jechaliśmy z tyłu, może i dobrze to, że to się stało, bo Piotrek w tym biegu wygrał. No nie pamiętam nawet, jak to się szczepiliśmy, bo uderzyłem tyłem głowy. Dobrze się nikomu nic nie stało, to jest najważniejsze.
Do Piotrka tam wyniosłem, jak mówił, że chciał mi puścić, ale wiadomo, jak się zamknie gaz, to motocykl ciągnie do przodu i po prostu nie zdążyłem go minąć i się złapaliśmy.
Akurat zawodnicy z tego samego klubu zderzyli się na trzeciej, czwartej pozycji. No też jakaś niedyspozycja tam na wirażu Winiarza spowodowała właśnie tą kraksę. Nie wiem, czy to też awaria sprzętu, czy po prostu wpadł w jakąś kolejnę. W związku z tym też wyścig przerwany i sprawca Winiarz wykluczony.
W powtórce już bez Winiarza zwyciężył Piotr Świst, który przyjechał na metę przed Jagusiem i Tomaszem Chrzanowskim 3-3 i w całym meczu 22-19. Peter Karlsson, Waldemar Walczak, Bohumil Brhel i Grzegorz Rempała. Wyścig ósmy. Przechytrzyli Torunian zawodnicy z Rzeszowa. Bohumil Brhel czy Peter Karlsson? Bohumil Brhel po wewnętrznej, Peter Karlsson bardziej na zewnątrz. Objął prowadzenie Szwed występujący w zespole toruńskim. Bohumil Brhel spadł na drugą pozycję. Drugi z Torunian, Waldemar Walczak, zamyka stawkę. Czyżby był kolejny wyścig remisowy? Prowadzi Peter Karlsson. Bohumil Brhel na drugiej pozycji. Na trzeciej Grzegorz Rempała i na czwartej Waldemar Walczak, a zatem ta przewaga trzypunktowa utrzyma się. Za moment żużlowcy wjadą na linię mety i 3 punkty dopiszemy żużlowcom z Torunia, 3 punkty dopiszemy żużlowcom z Rzeszowa. 25 punktów ma Apator Netia, 22 punkty zespół Stali Rzeszów. W biegu dziewiątym jedna zmiana. W kasku białym pojedzie Łukasz Golonka, który zastąpi Macieja Pietraszka. Jego partnerem będzie Antonin Kasper w kasku żółtym. Czwarte pole startowe, a rywalami Mirosław Kowalik w kasku niebieskim, najbliżej wewnętrznej krawędzi toru, i Gerd Handberg w kasku czerwonym.
Może się stać. Mirosław Kowalik i Antonin Kasper. Antonin Kasper czy Mirosław Kowalik? Na razie lepszy torunianin, na drugim miejscu Kasper, na trzecim Gerd Handberg. Teraz po wewnętrznej zaatakuje Handberg. Łukasz Golonka, młodziutki żużlowiec Stali Rzeszów na końcu, a my oglądamy pasjonujący pojedynek pomiędzy Mirosławem Kowalikiem i Antoninem Kasperem. Zyskał parę metrów przewagi Mirosław Kowalik. Musi mocno odkręcać manetkę gazu Kasper, jeśli chce wyprzedzić swego rywala. Wydaje się, że trzecim miejscem w tym wyścigu pogodzi się już Gerd Handberg. Nie szarżuje, zresztą nie ma takiej potrzeby. Gospodarze najprawdopodobniej wygrają 4-2. 3 punkty zdobywa Mirosław Kowalik, 2 Antonin Kasper, 1 punkt dla Gerda Handberga, przepraszam, i Łukasz Golonka bez punktu. A zatem, proszę Państwa, 4-2 zwyciężyła para z Torunia. 29-24 dla gospodarzy, a w wyścigu 10. jedna zmiana. Waldemara Walczaka zastąpi Tomasz Chrzanowski. Chrzanowski kask niebieski, jego partnerem jest Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, a rywalami para Piotr Świst, kask żółty i Grzegorz Rempała, kask biały. 29-24 dla gospodarzy. Tomasz Chrzanowski, Wiesław Jaguś, Grzegorz Rempała i Piotr Świst. Bardzo dobrze Torunianie, bardzo dobrze Wiesław Jaguś, który w tej chwili ma problemy z opanowaniem motocykla, ale gdzieś w okolicach drugiego, trzeciego miejsca jeszcze lepszy jest Grzegorz Rempała. Teraz atak Jagusia po zewnętrznej i Torunianie jadą na 5-1. Prowadzi Tomasz Chrzanowski, który znakomicie zastępuje swoich słabiej dysponowanych kolegów, bądź Puszakowskiego, bądź Walczaka. Puszakowski na prowadzeniu, Jaguś na drugim miejscu, Piotr Świst dopiero trzeci, a Grzegorz Rempała czwarty. Wydaje się, że Torunianie coraz pewniej jeżdżą na swoim torze. Teraz niebezpiecznie, niebezpiecznie przejechał Wiesław Jaguś tuż przed motocyklem Piotra Śwista. Cały czas rzeszowianin ściga żużlowca Apatora Netii Toruń. Czy teraz po wewnętrznej zaatakuje? Pierwszy Tomasz Chrzanowski, drugi Wiesław Jaguś, trzeci Piotr Świst i czwarty Grzegorz Rempała. Podwójne zwycięstwo pary toruńskiej. No i torunianie uciekają. 34-25, już proszę Państwa 9 punktami prowadzą żużlowcy Apatora Netii Toruń.
Przed nami wyścig 11 i ponownie na torze pojawił się Tomasz Chrzanowski. Tomasz Chrzanowski zastępuje tym razem Mariusza Puszakowskiego, pojedzie w kasku niebieskim. Łukasz Golonka z numerem 7 to rezerwowy pary rzeszowskiej. Łukasz Golonka pojedzie za Macieja Pietraszka. Tomasz Chrzanowski kask niebieski, Gerd Handberg kask czerwony, Łukasz Golonka kask biały, Bohumil Brhel w kasku żółtym. 34-25 prowadzą żużlowcy Apatora Netii Toruń. Taśma w górze, Bohumil Brhel. Tomasz Chrzanowski teraz zarzuciło motocyklem Bohumila Brhela. Łukasz Golonka jeszcze na trzecim miejscu. To niespodzianka. Gerd Handberg przez chwilę okupował ostatnią pozycję. Prowadzi Tomasz Chrzanowski, Bohumil Brhel na drugiej pozycji, Gerd Handberg na trzecim i Łukasz Golonka na czwartym. Nie jest pewna pierwsza pozycja Tomasza Chrzanowskiego. Cały czas atakuje Bohumil Brhel, żużlowiec, który jest zdecydowanie najlepiej dzisiaj przygotowany sprzętowo, kondycyjnie. Wspaniale jeździ ten żużlowiec. No i teraz właśnie prowadzi Bohumil Brhel, drugi Tomasz Chrzanowski, trzeci Gerd Handberg, daleko z tyłu Golonka. Wspaniała jazda Czecha, atakuje, jeśli zajmuje drugą bądź trzecią pozycję, atakuje przez 4 okrążenia, no a w wyścigu 11 przywozi dla swojego zespołu 3 punkty, ratując tym samym remis. 2 punkty zdobył Tomasz Chrzanowski, 1 Gerd Handberg, Łukasz Golonka bez punktu. W biegu 12 pojadą Mirosław Kowalik w kasku niebieskim, Peter Karlsson w czerwonym, Piotr Świst w białym i Antonin Kasper w żółtym. Piotr Świst jako rezerwa taktyczna zastępuje Piotra Winiarza. No i czy ta rezerwa taktyczna przyniesie skutek? Peter Karlsson pierwszy, Piotr Świst drugi, Mirosław Kowalik na trzeciej pozycji. No a Antonin Kasper jakby osłabł w końcówce spotkania na czwartej pozycji. Cały czas prowadzi Peter Karlsson, ale Piotr Świst nie może być pewien drugiej pozycji, ponieważ Mirosław Kowalik także chciałby poprawić swoją pozycję, no ale już nie poprawi. Defekt motocykla sprawia, że Mirosław Kowalik spada na ostatnią pozycję. No i zamiast spodziewanego zwycięstwa w wyścigu 12 zaledwie remis. 3 punkty zdobędzie Peter Karlsson, 2 Piotr Świst, a 1 Antonin Kasper.
40-31 prowadzą gospodarze przed wyścigami nominowanymi. W 13. pojadą Mariusz Puszakowski w kasku czerwonym, Tomasz Chrzanowski w niebieskim, Piotr Winiarz w żółtym i Łukasz Golonka w białym. Bardzo dobrze Puszakowski, Piotr Winiarz na drugiej pozycji, na trzeciej Tomasz Chrzanowski, na czwartej Łukasz Golonka. Bardzo dobrze wystartował Mariusz Puszakowski, który w tej chwili ma kłopoty ze swoim rywalem, z Piotrem Winiarzem, ale wychodzi z tego pojedynku zwycięsko. Puszakowski, Winiarz, Chrzanowski i Golonka. Puszakowski w dwóch startach zdobył zaledwie jeden punkt, ale bardzo ładnie spisuje się teraz. No a goście po raz kolejny mają pecha. Zdefektował motocykl Piotrowi Winiarzowi i proszę Państwa, już jest po meczu. Prowadzi Puszakowski, Chrzanowski na drugim miejscu, na trzecim Łukasz Golonka, który zdobędzie jeden jedyny punkt w dzisiejszym spotkaniu. A to podwójne zwycięstwo dla Torunian oznacza, że dzisiejszy mecz wygrają. 45-32 po 13 wyścigach. Zostały jeszcze dwa biegi, no ale nie należy się spodziewać tutaj żadnych zmian. Zwycięstwo zostanie dzisiaj w Toruniu. Mecz wygrali już gospodarze, ale to jeszcze nie koniec emocji. Przed nami dwa wyścigi. W 14. pojadą Mirosław Kowalik w kasku czerwonym, Gerd Handberg w niebieskim, para Apatora Neti Toruń oraz Antonin Kasper w kasku żółtym i Grzegorz Rempała w białym, to para gości. Bardzo dobrze Kasper, dobrze także Kowalik, Gerd Handberg na trzeciej pozycji, na czwartej Grzegorz Rempała, który nie może jeszcze się odnaleźć w zespole. Dziś jeździł bardzo niemrawo. Natomiast Antonin Kasper i drugi z obcokrajowców zespołu rzeszowskiego Bohumil Brhel, którego zobaczymy w ostatnim wyścigu, jechali bardzo przyzwoicie i należeli do najmocniejszych punktów w swoim zespole. Prowadzi Antonin Kasper, Mirosław Kowalik na drugiej pozycji, na trzeciej Gerd Handberg, na czwartej Grzegorz Rempała. Pozostało już tylko jedno okrążenie do zakończenia tego wyścigu. Wygląda na kolejny remis. Tych remisów dzisiaj było bardzo dużo. 3 punkty dla Antonina Kaspera, 2 dla Mirka Kowalika, 1 zdobyła Gerd Handberg, bez punktu Grzegorz Rempała. Wyścig 15. Wiesław Jaguś, Peter Karlsson, Piotr Świst i Bohumil Brhel.
Żaden z zawodników nie zamierza odpuszczać. Wiesław Jaguś na prowadzeniu, Bohumil Brhel drugi. Teraz z czwartej pozycji zaatakował Peter Karlsson, ale po prawej stronie, po zewnętrznej stronie cały czas atakuje Piotr Świst. No i rzeczywiście bardzo ładny to wyścig i jak do tej pory Wiesław Jaguś prowadzi. Bohumil Brhel na drugiej pozycji, na trzeciej Peter Karlsson. Czy Piotr Świst zrezygnował już z ataków, czy będzie starał się udowodnić, że jest wspaniałym żużlowcem i dzisiaj oprócz tych 11 punktów, które zdobył do tej pory, zdobędzie jeszcze chociażby jeden. Prowadzi Wiesław Jaguś, dalej Bohumil Brhel, Peter Karlsson i coraz dalej z tyłu Piotr Świst. Oj, bardzo niepewnie pojechał Bohumil Brhel, zdefektował mu motocykl. Proszę Państwa, w dzisiejszym meczu nie wszystko da się przewidzieć. 5-1 wygrywa para toruńska, Wiesław Jaguś 3 punkty, 2 punkty dla Petera Karlssona, 1 punkt zdobył Piotr Świst na skutek defektu motocykla Bohumila Brhela. 5-1 wygrała para toruńska i tym samym dzisiejsze spotkanie zakończyło się zwycięstwem żużlowców Apatora Netii Toruń 53.